Bo nie dałam na publiczne. Yy, I my sobie zagramy w to. Tak mi trochę ten telefon przeszkadza. Grałam w to już przed chwilą, ale nie przeszłam tego. I byłabym ogólnie wdzięczna za udostępnienie live'ika. Jeszcze nikogo nie ma. Ludzie, no dawajcie, live'ik jest. Czekam na was. Jezus, spadłam. Nie. Ogólnie ja się wkurzam, jak spadnę. Graliśmy w Brookhaven. Ale nie, może nie w Brookhaven. Tylko sobie w M S A może zagramy. Nie, nie wiem, no. W Horse Alley. Aha, co? Problem masz znowu do mnie? Weź mnie, babo, zostaw w spokoju. Jezus. Nie zesraj się. Ej, pamiętasz tą koniarę? Niestety tak. Masz wyciszenie i się nie zesraj. I miałam cię ukry- ukryłam cię na kanale, żebyś mi dała w końcu spokój, ty wielo. Dość, już ci dość po prostu, prześladujesz mnie cały czas. Sam się nie zesraj, koniarko, no dokładnie. Jakby, co ja jej zrobiłam, no, no co? Ogólnie no wyciszyłam ją na minutę, ale to tylko na minutę. Ty piera co myślisz, że jest fajna. Rel, mega rel.
Dzięki tobie zaczęłam lubić Rychy. O. No i fajnie. Sześć osóbek jest na live'ie. Nie wiem, co mam mówić, no. Siedem osóbek. Ja ogólnie sobie robię trening w M S A. Dobra, muszę już kończyć, tylko dodam coś od siebie do tej koniary. Okej. Osiem osóbek. Jesteś głupia, takim twoim zachowaniem nikt cię nie będzie lubił. L L, mega, mega, mega prawdziwa. Popieram. Dziękuję za słuchanie, słoczka. Papa. Jezu, jak mi ślizga. Lecę bokiem. I nic. Nie wiem, co jest nie tak z tym koniem. Cztery osóbki. Możecie pisać na czacie, no śmiało, no bo co ja mam robić na live'ie, jak nic nie piszecie na komentarzu, ja sobie tylko gram. Ślizga. Chyba skaczemy, tylko muszę jakoś to opanować. No właśnie o tym mówię. Tak mi ślizga, że nie da się grać. Mm. Mama cię coś z bliska. Jedna osóbka. No jejku, co jest ludzie? Proszę was, piszcie te komentarze. Co ja będę tu robiła? Co mam takie sam?
Boże, jak mi ślizga. Oho. Nawet wyszedł ten serek, nawet wyszedł. Chyba słuchajcie, nie da się grać, bo tak mi ślizga, że masakra. Ogarniemy sobie... Mm, co ja bym... Co mogę zagrać? Speed Drawa bym zagrała, ale nie umiem rysować. Straszne sushi sobie zagram. Co będę robiła? Jakby ktoś pytał, czemu tak kupię, to jabłko jem. Przypominam znowu, że live'ik trwa dziesięć minut, a wy dalej nie piszecie mi nic na czacie. Dobra, intensywne czekanie na kogokolwiek. Ja to udostępnię, więc czekajcie, ja to muszę udostępnić. No.